Poznały się na dobrym człowieku. Lecą do mnie jak do matki. A jesteśmy w Dachau. Mamy wtorek, 15 grudnia. Kupujemy dzisiaj, kto zgadnie, Sharana. Drogi jest jak diabeł. Widzicie? Wystawiony za 5990, 2002 rok, benzyna 1.8. Ma co prawda przejechane tylko 113 tysięcy kilometrów, serwisowany tylko i wyłącznie w Volkswagenie, ale drogo jak diabeł. No ale co zrobić? Jak klient chce i płaci, trzeba jechać. Nielakierowany, bezwypadkowy, jeden właściciel, 113 tysięcy, opony zimowe w cenie, letnie, jak widzicie, na kopakach. Kupiliśmy za 5000 euro, czyli zeszliśmy te 1000 euro od ceny z kartki. Tablice dzisiaj około 100 euro. Tankowanie i kierunek Śląsk. Tam właśnie pojedzie auto kierowane przez nowego właściciela, czyli pana Mateusza.